13 grudnia 1981 roku komunistyczne władze PRL wprowadziły stan wojenny, by zdławić wolnościowy ruch Solidarności. Świdniczanie w ramach obchodów 40. rocznicy tych wydarzeń spotkali się dziś na placu przy ulicy Niepodległości, by oddać hołd bohaterom, którzy stanęli do walki o wolność, niepodległość i demokrację. Kwiaty pod kamieniem upamiętniającym świdnickie spacery z 1982 roku złożyły władze miasta i powiatu, radni oraz przedstawiciele wielu instytucji i stowarzyszeń.
Jest taka piosenka, która mówi o <clears throat> kopalni Wujek i w refrenie śpiewa się: idą, idą pancry na Wujek. Chodzi tutaj o zdobycie kopalni, ale mało kto pamięta i wie, że również pancry szły na PZL WSK i również czołgi zajęły ten zakład.
Dziś spotykamy się po to, żeby przedłużyć pamięć o ludziach, którzy podjęli heroiczną walkę z systemem totalitarnym, żeby z czasem żyło nam się trochę łatwiej i lepiej. To dziś składamy hołd tym wszystkim, którzy wówczas mieli odwagę, żeby się przeciwstawić ówczesnej władzy totalitarnej. Dzięki opatrzności Bożej nikt w Świdniku nie zapłacił życiem, ale wielu ludzi z pewnością straciło zdrowie.
Po uroczystej mszy świętej odprawionej w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła zgromadzeni udali się do Miejskiego Ośrodka Kultury, aby wysłuchać koncertu Moniki Kowalczyk.
W dalekich ziemiach za to umierali moi ojcowie, za gniazdo bociana, za chleb, za tę równinę, co niepokalana, za to powietrze ze wszystkich mądrości najzdrowsze, za ludzi zgodnych, mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych z wiernych, uczciwych z uczciwych, za mą ojczyznę, polszczyznę, Mazowsze, w dalekich ziemiach za to umierali.